Zaczynamy od rozmowy z Malikiem, żeby nie tracić za bardzo czasu.
Pokój i bezpieczeństwo, Maliku.
Oby w tym mieście zapanowało choć jedno. Czemu mnie dziś nachodzisz?
Al-Mualim wyznaczył Machadina na śmierć. Co możesz mi o nim powiedzieć?
Podczas nieobecności Salah Hadina miasto nie ma odpowiedniego przywódcy i Machadin wyznaczył siebie do tej roli. Cele swe osiąga strachem i przemocą, ale tak naprawdę nie ma żadnych praw do tego stanowiska.
Dziś to się skończy.
Jesteś zbyt zapalczywy. Nie mówimy tu o jakimś handlarzu niewolników, tylko o dobrze chronionym władcy Jerozolimy. Radzę ci uważnie zaplanować atak. Musisz lepiej poznać swoją ofiarę.
Z twoją pomocą uda mi się. Gdzie twoim zdaniem powinienem rozpocząć poszukiwania?
Co ja słyszę? Naprawdę prosisz mnie o pomoc zamiast jej żądać. Jestem pod wrażeniem.
Wykrztuś to z siebie.
Jak chcesz. Oto miejsca, w których bym szukał. Najpierw na południowy zachód od meczetu, później na południe stąd. Są tam dwa interesujące miejsca. Jednym jest kościół na południowym krańcu, drugie to ulica w pobliżu synagogi.
Dziękuję za pomoc, Dai.
Nie zepsuj tego, Altairze.
Dobrze, niech ci będzie. Idziemy zwiedzać najmniejszą dzielnicę Jerozolimy. A więc to będzie naprawdę ekspres, jeżeli chodzi o zadania wykonywane. Nie tylko zadania, ale też i zabójstwo. Dwa odcinki, mamy wszystko skończone. Dlatego naprawdę będzie bardzo szybka rozmowa, jeżeli o to chodzi. Zaczniemy od punktu widokowego numer jeden. Pierwszy z sześciu w tej dzielnicy. Mieszkańców mamy ośmiu. trzydzieści cztery flagi. No, a śledztw tyle co zawsze. sześć. Na dole pierwszy cywil i flaga. Od flagi zaczniemy, bo jest najbliżej. Tu do góry i gotowe.
Po co on to robi?
Żeby zebrać flagę, no a po co mogę? Czas na ratowanie cywila. Zaczniemy od dwóch zabójstw ukrytych.
Wayhack!
Szykujemy miecz. Ten nie wyciągnął broni, już nie zdąży tego zrobić.
Dzięki ci. Dzięki.
Słyszeliście tego cwaniaka?
Znajdę sposób, by ci odpłacić za twą dobroć.
Nie zmusza mnie do użycia siły. Trzeba mu przyznać, ma poczucie humoru. Idziemy po flagi.
Nie powinien tak pędzić.
Proszę, nie odchodźcie, tylko parę monet.
Tu w lewo.
Co on robi? Ten człowiek robi?
Teraz do budynku.
Parę monet. Proszę tylko O parę miedziaków.
Następnie na drugą stronę na dół.
Muszą za to zapłacić. Gdziekolwiek się udadzą, zostawiają po sobie jedynie cierpienie. Nazywają to krucjatą.
I jeszcze jedna flaga jest obok cywila, którego musimy uratować.
W imię czego? Przemocy?
Na dół, w prawo
Co go skłoniło do takiego
i na dach.
Zrobi sobie krzywdę.
Co mi to robisz? Nie zrobiłam nic złego!
Już nie żyje!
Kto ci to powiedział? No kto ci to powiedział? Kto cię tak okłamał?
Dzięki ci. Dzięki. Znajdę sposób, by ci odpłacić za twą dobroć.
Mamy dwóch. Idziemy po następnego. Z tym, że teraz należy najpierw zlikwidować templariusza. Jeżeli tego nie zrobicie,
Proszę pani.
to w trakcie ratowania mieszkańca templariusz znajdzie was.
Choruję.
Idziemy tutaj w lewo, trzymamy się samej ściany
Co ja złego zrobiłam?
i załatwione.
Na pewno przed czymś ucieka.
Uwaga na cywili.
Boli! Przestań, proszę!
Kolejny, który nie zdążył broni wyciągnąć.
Ten człowiek jest mordercą!
Całe szczęście, że się zjawiłeś. Jeszcze chwila i byłabym zgubiona.
Idziemy za ciosem, to jeszcze nie koniec.
Biedak.
Czas na cywila numer cztery.
Nie, proszę, nie odchodźcie, tylko parę monet, proszę.
Tu na dach. Dobrze, później ci przyniosę parę monet. Teraz nie mam czasu. I jesteśmy na miejscu.
Co mi to robisz? Nie zrobiłam nic złego!
Pięknie. Czego ty się popisujesz? I dobitka.
Dzięki ci. Dzięki. Znajdę sposób, by ci odpłacić za twą dobroć.
Ale przynajmniej widać, że te obrażenia od miecza są rzeczywiście zwiększone. W każdym bądź razie koniec tego dobrego. Czterech mieszkańców to jest i tak bardzo dużo jak na początek odcinka, dlatego idziemy po flagę. Odhaczymy punkt widokowy, bo to też trzeba w końcu zrobić kiedyś. I pierwsze śledztwo zrobimy. Jakim będzie przesłuchanie. Ale nie bójcie się, jeszcze kilku mieszkańców na pewno w tym odcinku uratujemy. Myślę, że z dwóch, a nawet trzech.
Ani kroku!
Kto ci to powiedział? W drodze do śledztwa zbierzemy pięć flag.
Pierwsza jest na wprost.
Robi to z jakiegoś...
Teraz do góry. Na drabinę. I w kierunku platformy. Następnie na dachy. W tym miejscu.
Co ten człowiek robi?
No idzie po drabinie. Ciężko to zauważyć. Flaga. Zostały jeszcze dwie.
Powinno cię tu być.
Znowu do góry. Następnie na dół.
Odejdź stąd.
Wszyscy chowamy broń w swych sercach.
I ostatnia flaga jest tu za rogiem.
Każdy dzień to walka, by wytrwać w wierze. Lecz jesteśmy tylko ludźmi. Wolno nam się potykać, możemy nawet upadać. Machadin jest tu, by dopilnować, żeby każdy z nas, nawet po takim upadku, wrócił na właściwą ścieżkę. Wyznaj mu grzechy, a on ci przebaczy. Lecz spróbuj uciekać, chować się. Zostaniesz odnaleziony i zapłacisz. To nie hańba nazywać ich po imieniu. Tych, którzy przeciwstawiają się prawu. Bez naszej wiary, jej reguł i wskazówek, bez niej jesteśmy niczym. Odrzucać ją to odrzucać naszego przywódcę. Nie wolno na to przyzwalać.
Czas na lanie. Tyle ci mogę powiedzieć. Koniec tych herezji wygłaszanych publicznie. Co to w ogóle ma być? Kto ci na to pozwolił? Dobrze, jest tu pełno bandytów, co mi się bardzo nie podoba, no ale trzeba się z tym uporać. Idź, nędzniku.
Gadałeś z niewłaściwym człowiekiem.
No jak nie, z niewłaściwym? Jak... Chyba odpo- odpowiedniego bije chyba, nie?
Popełniłeś poważny błąd. Jak ktoś może się spodziewać, że mnie pokona?
Wypad. Idź tam, zobacz, co się dzieje przy studni. Atak wzmocniony. Idziesz tam. O! Koniec. Aż się zdziwiłem. Pogadamy teraz.
Dość! Nadal oddycham, więc musisz chcieć czegoś więcej niż moje życie. Co to takiego?
Znasz dobrze Machadina?
Lepiej niż większość.
Zdaje się być trochę nazbyt cnotliwy. Prawo naprawdę jest dla niego takie ważne?
A jak myślisz?
Myślę, że coś ukrywa i myślę, że ty mi powiesz co.
To wszystko zasłona. Ludzie tacy jak ja. Jesteśmy po to, żeby ich straszyć. Napawać ludzi lękiem. Ci, których zabija, to nie przestępcy, ale nie mniej niebezpieczni.
Niebezpieczni dla kogo?
Jego planów, ich planów. Tak, mówi o innych. O tych, z którymi pracuje, może dla których pracuje. Nie jestem pewien, ale potrzebują miasta. Kontrola nad miastem jest dla nich ważna.
Dlaczego?
Musiałbyś sam go o to spytać. Przyjdź na jedną z egzekucji. To wtedy najwięcej mówi, kiedy przemawia do tłumu z rękami we krwi.
Skończyliśmy więc.
No i dobra. Troszkę fabuły, proszę bardzo. I jedziemy z drugim śledztwem. Jest dużo łatwiejszym niż to przed chwilą wykonywane. Jeszcze po drodze weźmiemy jedną flagę. Czemu by nie, skoro jest na dachu. Tu jest cywil jeszcze, ale to później. Po kolei. Po kolei, ludzie.
To znowu ty, wielki mistrzu? Pokój z tobą. Jak dobrze cię widzieć. Oczekują, że w tych ciężkich czasach wykażę się, lecz w porównaniu do ciebie czuję się taki mizerny. Mam zabić bez walki dwóch ludzi Majadina. Czy mógłbyś wskazać mi drogę? Zyskasz moją dozgonną wdzięczność oraz tajemnicę, którą się z tobą podzielę.
Dwa cele, nieograniczona ilość czasu. Moim zdaniem to brzmi bardzo dobrze. Idziemy tędy na wprost, mamy pierwszego kolesia. jeden zero dla nas. Teraz do góry. Uwaga na patrol.
Błagam was! O, błagam tylko o parę monet!
W prawo. Odejdź, kobieto, odejdź. Ja mam tutaj ważniejsze rzeczy. dwa zero.
Powiedz, proszę.
Po śledztwie.
Jesteś najlepszym w historii tego klanu. Oto moja historia, mistrzu. Czyszcząc schody świątyni, podsłuchałem dwóch uczonych rozmawiających o tym, jak łatwo jest przejść przez straże strzegące placu egzekucji. Jeśli dobrze wyliczysz moment przejścia, mogę odwrócić uwagę strażników. Przypuszczam jednak, że przy twojej mądrości na pewno już to wiesz.
Nic ciekawego. Nawet nie będę tego omawiał. Możecie przeczytać. Macie mapkę. Ale omawiać nie będę, ponieważ to jest kompletnie nieprzydatne, to więc po co się zajmować tym?
Przestań, proszę, robisz mi krzywdę.
Idziemy ratować cywila.
Boli!
Oj, tu będzie rzeźnia.
Proszę. Czy nikt mi nie pomoże?
Co wam się znowu nie podoba? Jestem grzeczny. Jeszcze. Jak to nie? Macie dosyć? Nadal nie? A ty?
Chyba to już koniec. Nie. Patrzcie, jak chciał mnie zaskoczyć. Cwaniaczek. Koniec tego.
Całe szczęście, że się zjawiłeś. Jeszcze chwila i byłabym zgubiona.
Ale rzeźnia. Ale mieliśmy fuksa, powiem szczerze, bo ten ostatni strażnik miał naprawdę okazję zdzielić mnie po plecach. Kamera mi go nie pokazywała. W ostatniej chwili się skapnąłem, o co chodzi. Nieważne, cywil. Uratowany. Chyba najtrudniejszy w tej dzielnicy. Idziemy w kierunku śledztwa numer trzy, jakim będzie zabójstwo łuczników, ale tym razem, w odróżnieniu od poprzednich dwóch przypadków, nie trzeba korzystać z ukrytego ostrza. Można posłużyć się nożami do rzucania. Śledztwo się uprości i na pewno bardzo szybko je zrobimy.
Powinien go powstrzymać, zanim zrobi sobie krzywdę.
Ale najpierw, najpierw dwie flagi, jedna tu i druga obok informatora na dachu. Jeszcze jedna ważna sprawa, jeżeli chcecie sobie ułatwić śledztwo, a nie je utrudniać, to zanim przyjmiecie zadanie, należy iść się pozbyć łucznika. O właśnie tego. Teraz dopiero zadanie jest naprawdę banalne.
Przeklęci łucznicy! Mieliśmy przypuścić atak na jednego z oficerów Majt Adina, ale nie możemy nic zrobić, póki dachy nie będą czyste. Nie mam więcej ludzi. Czy zechcesz nam pomóc? Pamiętaj, żeby cię nie zobaczyli, inaczej będziesz zaczynać od początku.
No to ruszamy na drabinę i zaczniemy od łucznika skrajnego, który będzie ustawiony plecami do nas. Jest tam na wprost. Szybko, szybko, nie ma czasu, zanim się obróci. Trzeba sprintem biec. Załatwione. Teraz na dół. Kolejny jest wystawiony. Rzut. I został jeszcze jeden. Idziemy na budynek z punktem widokowym. Likwidujemy łucznika, odhaczamy punkt widokowy, zbiegamy na dół, albo zeskakujemy. Kończymy śledztwo. Tak, on idzie, teraz będzie się wracał. I teraz w tym momencie, gdybyście czekali, ten łucznik stąd by już was namierzył i byłoby po zadaniu. Dlatego należało go ściągnąć. Właśnie o to chodziło. No, obróć się.
Przyjaciele, szejtan kryje się wszędzie, obserwując i czekając, zawsze gotów nas kusić.
Punkt widokowy.
Bądźcie silni jak Salahadin i wstańcie przeciwko naszym wrogom.
Uwaga na łucznika.
Każdy na swój sposób.
Zaraz powinien stracić zainteresowanie nami. Dokładnie. To jest bardzo niebezpieczna sytuacja. Bo gdyby nas wykrył, to mimo że mamy trzech łuczników ściągniętych, nadal śledztwo byłoby spalone. Trzeba mieć się na baczności.
Zaczynam rozumieć, dlaczego Al-Mualim cię lubi. Rozumiem, że masz się rozprawić z Majd Adinem, tak? Może ci pomóc to, że przed egzekucją lubi prawić kazania skazańcom. W tym czasie odwraca się tyłem do tłumu. To może być doskonały moment do ataku. Teraz muszę wracać do moich ludzi. Mamy własne cele.
To jest cenna wskazówka. Naprawdę bardzo dużo nam mówi na temat tego, jak wykonać w ogóle zabójstwo. Majadin odwraca się plecami do tłumu. I tyle. I tu już nie ma żadnej dyskusji. Wszystko jest powiedziane. Cały sposób na zabicie Majadina macie w tym króciutkim zdaniu. Tu jest cywil, ale jeżeli teraz pójdziecie po niego, to znowu to samo co w przypadku cywila numer trzy. Mielibyście problem z templariuszem. A więc najpierw flaga, templariusz, cywil. Taka jest kolejność. Nie inaczej. Schodzimy w tym miejscu. Przeniesiemy się jeszcze kawałek. O, dobra. I dokonujemy zabójstwa skrytego. Cywil. Zaczynamy od tego kolesia.
Chwała Bogu, ocaliłeś mnie! Całe miasto usłyszy o twoim poświęceniu.
Jeszcze jedna sprawa, gdybyście zaczęli e, ciche zabójstwo od tego drugiego, ciężko zbrojnego, to skończyłoby się tylko na jednym, bo ten drugi by się kapnął. Więc trzeba właśnie zacząć od lewej do prawej. Ok? No. O to chodzi, że idziemy na punkt widokowy, który niestety wymaga sprzątnięcia dwóch łuczników. I tak zrobimy, ustawimy noże do rzucania. Idziemy najpierw do góry, pozbędziemy się jednego łucznika, pozbędziemy się drugiego łucznika.
I sprawa załatwiona. Do góry. Tu już nikt nie powinien się nami interesować. Łucznicy by nas wykryli, zaraz by nas zaczęli strzelać. Mogliby nas strącić z punktu widokowego, mogliby nas zranić. Po co ryzykować? No po co? Powiedzcie mi, ludzie. Ja. Wystarczy? Czy potrzebujesz jeszcze kogoś, kto ci opisze sytuację, która tutaj miała miejsce? Idziemy po flagi. Tędy, nie ma czubka? Nie ma, świetnie. Możemy od razu się wspinać. Przejść na drugą stronę. Teraz na dach.
Gdzie jesteś? Wiem, że gdzieś tu jesteś!
Cieszę się, że wiesz, ale nic ci to nie pomoże. Idziemy na wprost. Łuczników nie ma, więc nie będą przeszkadzać. Możemy zabrać flagę ukrytą w tym miejscu. Idziemy po jeszcze jedną. Proszę bardzo. Idziemy ratować cywila. Uwaga na strażnika.
Puść mnie, przecież nic nie zrobiłam. Co mu się stało?
I zobaczymy, co tu się dzieje.
Puść mnie, przecież nic nie zrobiłam.
Ty jesteś pierwszy. Nie podoba mi się twój ruch.
Pomocy, niech mi ktoś pomoże.
Uwaga na cywili.
Czemu to robisz?
Teraz.
Co ja zrobiłam?
Jaki niewierny. Mów o sobie. Dobitka od razu na tego idzie. Żeby nie wstał.
Całe szczęście, że się zjawiłeś. Jeszcze chwila i byłabym zgubiona.
Nie, nie jest tak źle. Czas na śledztwo. Kradzież kieszonkowa. Bardzo prosta. No, kobieto, odejdź.
Widziałeś rozkaz? Chcę, żebyśmy jeszcze dziś naprawili scenę przed następną egzekucją.
To ta na zachodnim skraju świątyni Salomona. Właśnie tam szedłem.
Tyle śmierci.
Gdyby tylko nasz prawdziwy przywódca mógł wrócić i przywrócić odrobinę sprawiedliwości w tym mieście.
Tak, a nie tę farsę, którą urządza nam Majadin.
Jak? Jak to się mogło stać?
Każdego, kto został powołany na miejsce Salahadina, spotkał przedwczesny koniec, a teraz stanowisko przechodzi na niego. Na niego, który kiedyś był najzwyklejszym skrybą emira.
Co za zbieg okoliczności! Nie zdziwiłbym się, gdyby to on stał za tymi wszystkimi wypadkami.
Jeśli nas strażnicy usłyszą, zamkną nas za zdradę. Zginiemy dokładnie na tej platformie, którą mamy naprawić. Chodź, wracajmy do pracy.
Kradzieży trzeba dokonać, zanim koleś pójdzie za strażników.
To nie będzie trudne, uwaga, szykujemy się. Obra- obrócił się, podchodzimy jak najszybciej. Jest nasz. Odejdź, kobieto. Dziękuję bardzo za list. Jeszcze trzeba uważać też na cywili, którzy wchodzą nam w drogę, tak? To jest druga trudność. Ale tak przy okazji możecie poczytać. Tu będzie zabójstwo. Dobrze. Czas się wrócić.
Zejdź mi z oczu.
A jak będę chciał. Nie będziesz mi rozkazywał. Przejdziemy tędy, pójdziemy po flagi. Nie wiadomo. Gdzieś tam pewnie jest. Pójdziemy tędy i na dół.
Co on robi?
Idzie po flagę. Tu. Teraz do góry. Na drugą stronę. Mamy dwie flagi obok siebie i punkt widokowy. Uwaga na patrol.
Przestanie się wygłupiać.
I do góry. Łucznik nie powinien zdążyć nas namierzyć. I tak też będzie. Nie.
Nie wolno ci tu być!